Rozwiązanie tego zadania podzieliłem na trzy odcinki. Będą tutaj dwa bonusy dla osób wspierających kanał. Teraz rozwiążemy wspólnie przykład A. Na początek proponuję wyznaczyć kosinus tego kąta, stwierdzenia kosinusów, bowiem znamy długość przekątnej A C. No więc możemy zapisać, że skoro tutaj jest kąt alfa, to bok położony naprzeciwko tego kąta zapiszemy A C do kwadratu, to się równa jeden bok przy kącie, dodać drugi bok przy kącie, odjąć dwa razy iloczyn długości tych boków razy kosinus kąta alfa. No to w zasadzie tutaj to A C, jeśli znamy, to od razu może zapiszmy, że mamy tutaj dwanaście kwadrat. No i liczymy. dwanaście kwadrat to sto czterdzieści cztery, to się równa sześćdziesiąt cztery dodać trzydzieści sześć, odjąć sześć razy osiem czterdzieści osiem razy dwa dziewięćdziesiąt sześć razy kosinus kąta alfa. I teraz od stu czterdziestu czterech odejmujemy sto, zostaje czterdzieści cztery. Po prawej stronie mamy minus dziewięćdziesiąt sześć kosinus kąta alfa. Dzielę obustronnie równanie przez dziewięćdziesiąt sześć, no i otrzymuję, że kosinus kąta alfa to się równa czterdzieści cztery dziewięćdziesiąte szóste na minusie, ale po skróceniu otrzymamy minus jedenaście dwudziestych czwartych. My natomiast potrzebujemy w rozwiązaniu kosinus tego kąta, kąta ostrego. Pamiętamy, że suma miar kątów położonych przy jednym boku w równoległoboku jest równa sto osiemdziesiąt stopni, więc chcąc wyznaczyć kosinus kąta beta, zapiszemy, że jest to kosinus sto osiemdziesiąt stopni odjąć alfa. No i tutaj pojawia się wzór redukcyjny, który znajdziesz w tablicach maturalnych i nasz kąt zredukował się do takiej postaci. Minus kosinus alfa. Kosinus alfa znamy. To jest minus jedenaście dwudziestych czwartych. I teraz te dwa minusy dają, dają nam plus i zostaje jedenaście dwudziestych czwartych. Taki jest kosinus kąta beta. Kosinus kąta ostrego. Za chwilkę w odcinku bonusowym będziemy liczyli długość drugiej przekątnej.